Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was dwudziestego dziewiątego października, sobota koło godziny jedenastej. Wczoraj zakończyliśmy kampanię ziemniaczaną, wykopaliśmy wszystkie ziemniaki. E, nie czekamy, nie próżnujemy, spróbujemy wykorzystać jeszcze troszkę soboty i jedziemy z tatą po kamienie. Kamienie, które zostały nagromadzone podczas kopania. Wiadomo, kombajn ma zbiornik na, na kamienie, taki osobny zbiorniczek. I jak jest on zapełniony, wysypu-, wysypywaliśmy kamienie w jednym miejscu, także jest tam dość sporo kamieni. E, jedziemy na dwa złomki, czyli na sześćdziesiątkę i, i ja pojadę majorkiem. Weźmiemy sobie jeszcze przyczepę, także to będzie taki nudny, można powiedzieć, luźny vlog z soboty. Ja zaczepiam przyczepę i, i lecimy do sadu po kamienie. Szybę schowaj! Szybę schowaj!
Liście trzeba by tam zwalić.
Co? No to jedną kupę mamy załadowaną, lecimy na drugi koniec pola i przystępujemy do załadunku drugiej.
Przy okazji tutaj będąc na polu, czasem pojawiały się pytania odnośnie trolla. Także może udzielę wam kilku tutaj informacji na temat tego urządzenia. Jak widzicie, jest to ładowacz zaczepiany do ciągnika. Ładowacz służył nam kiedyś głównie do załadunku obornika w oborze, ale jak możecie zauważyć, można zamontować różne przystawki do niego. Między innymi takie łyżki jak teraz do załadunku na przykład kamieni. Są też widły do słomy czy też obornika, jak mówiłem. Możecie też założyć takie e, łyżki prętowe, na przykład do załadunku ziemniaka. A, a nawet możecie, tutaj widzicie, macie dodatkowe ucho na sworzeń. Możecie zamontować łyżkę do kopania i na przykład możecie coś tam sobie wykopać. My też mieliśmy taką łyżkę, zawsze ją pożyczaliśmy od znajomego, służyła ona do e, wykopywania i znajdywania po prostu drenażu na polu. Jak potrzebowaliśmy do czyszczenia, to pożyczaliśmy taką łyżkę, dość sprawnie się tym kopało. Wiadomo, to jest wszystko takie małe i jakakolwiek praca troszkę czasu schodzi, ale jest to naprawdę bardzo poręczne i pożyteczne urządzenie. Mi się wydaje, że jest to dużo lepsze przykładowo od trolla i tych różnych pochodnych z tymi wózkami. Chyba wiecie, o czym mówię. Bo jest to naprawdę bardzo zgrabne e, urządzenie, można wszędzie nim blisko podjechać. Zasięg, jak widzicie, ma dosyć spory. No i niewątpliwym atutem nad resztą tych urządzeń jest to, że e, <clears throat> jest e, duży zasięg, jeżeli chodzi o głębokość. Jeżeli właśnie będziecie korzystać z takiej łyżki, no to jesteście w stanie tam wykopać nawet do półtora, dwóch metrów poniżej, poniżej gruntu, także dość sporo jak na takie urządzenie. Jak widzicie, też jest ramię wysuwane. Też pytali niektórzy z Was o udźwig. Udźwig według producenta jest to około trzysta czterysta kilogramów, jak się nie mylę. Gdzieś tutaj było na ramie napisane. Chyba trzysta albo czterysta, już dokładnie nie pamiętam. I pytaliście, czy bez problemu podniesiecie takim ładowaczem Big Bagi. My Big Bagi również ładujemy, także jest to też taka kolejna funkcja, kolejna zaleta, że możecie sobie zamontować hak.
I możecie ładować sobie big bagi ze, z, ze zbożem czy z nawozem. Jak się nie mylę, chyba moczniki były po sześćset kilowe, no to bez problemu takiego baga sześćset kilowego również taki ładowacz podnosi. Wiadomo, musicie mieć odpowiednie obciążenie na przód, zależy do jakiego ciągnika to podłączycie, ale sobie bez problemu tutaj ładowacz z tym, z czymś takim radzi. Oczywiście nie jest to do tego przeznaczone, jak widzicie, ta konstrukcja jest delikatna, ten ładowacz też już w swoim żywocie był kilka razy spawany, ale wzmocniona konstrukcja jak, jak najbardziej sobie da radę. Także polecam. Polecam jak najbardziej, bo myślę, że takie ładowacze w chwili obecnej są do kupienia po cenie złomu, także jeżeli ktoś widzi sens użytkowania takiego urządzenia w swoim gospodarstwie, to jak najbardziej polecam. Jest to na ogół taki bezawaryjny sprzęt, wiadomo, jakieś tam węże czy coś, to się wszystko zużywa, trzeba wymieniać. Ale tak poza tym, to, to nie sprawia żadnych problemów. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Jest chyba większy jakby brat tego urządzenia, bo to nazywa się potocznie TROLL. Jest też, jest też chyba skrzat, czyli urządzenie chyba delikatnie większe i nawet mocniejsze. Nawet nie wiem, czy nie ma większego zasięgu, jeżeli chodzi o, o zasięg pracy. Ale to byście się musieli gdzieś tam z internetu dowiedzieć. Ja już powiem wam szczerze, że nie orientuję. Troszkę te urządzenie odchodzi do lamusa. Wiadomo, w gospodarstwach ludzie zaczynają używać ładowaczy czołowych, czy tam ładowarek, a takie urządzenia są coraz mniej spotykane na gospodarstwach. No i to by było chyba wszystko, jeżeli chodzi o jakieś tam informacje na temat tego urządzenia. I ostatnie chwyty. Dobra, stój!